I think I'm ill.
Chyba jestem chory.
What's wrong with you?
Co ci jest?
I have a headache.
Głowa mnie boli.
Why do you have a headache?
Dlaczego boli cię głowa?
I slept very short.
Bardzo mało spałem.
Did you have breakfast today?
Zjadłeś dzisiaj śniadanie?
I never have breakfast.
Ja nigdy nie jem śniadań.
I don't like to eat in the morning.
Nie lubię jeść rano.
What did you drink today?
A co dzisiaj piłeś?
I had a coffee in the morning.
Wypiłem rano kawę.
And nothing more?
I nic więcej?
I didn't feel like drinking.
Nie chciało mi się pić.
You know what I think?
Wiesz, co myślę?
I think you're hungry and dehydrated.
Moim zdaniem jesteś głodny i odwodniony.
Because I'm hungry?
Dlatego, że jestem głodny?
There you are. This is a bottle of mineral water. Drink.
Proszę, tu jest butelka wody mineralnej. Pij.
I don't want to drink.
Nie chce mi się pić.
You have to drink a lot all day.
Trzeba dużo pić przez cały dzień.
How much water do you drink every day?
Ile pijesz wody codziennie?
Every day I drink a large bottle of still water.
Codziennie wypijam dużą butelkę wody niegazowanej.
I never have headaches.
Nigdy nie boli mnie głowa.
You look strange.
Dziwnie wyglądasz.
Why do you think so?
Dlaczego tak myślisz?
You have a strangely white face.
Masz dziwnie białą twarz.
I don't feel too well.
Nie czuję się zbyt dobrze.
Does anything hurt you?
Coś cię boli?
I don't think so.
Chyba nie.
My arm hurts.
Ręka mnie boli.
I think my fingers are swollen.
Chyba moje palce są spuchnięte.
We have to find a doctor.
Musimy znaleźć lekarza.
Excuse me, where can I find a doctor?
Przepraszam, gdzie mogę znaleźć lekarza?
My friend is ill.
Mój przyjaciel jest chory.
What's wrong?
Co ci jest?
I have a headache.
Boli mnie głowa.
My leg hurts.
Boli mnie noga.
I have a heartache.
Boli mnie serce.
I often have troubles with my heart.
Często mam kłopoty z sercem.
I don't know what hurts me.
Nie wiem, co mnie boli.
Everything hurts me inside.
Boli mnie wszystko w środku.
I need a painkiller.
Potrzebuję leku przeciwbólowego.
I don't want to go to hospital.
Nie chcę iść do szpitala.
I have a toothache.
Ząb mnie boli.
Do you know any good dentist?
Czy zna pan jakiegoś dobrego dentystę?
Help!
Pomocy!
We have to call an ambulance.
Musimy wezwać pogotowie ratunkowe.
Call an ambulance.
Niech pan wezwie pogotowie ratunkowe.
Carefully.
Ostrożnie.
Something has happened to his leg.
Coś mu się stało w nogę.
Something's happened to his head.
Coś mu się stało w głowę.
Something's happened to his hand.
Coś mu się stało w rękę.
Something's happened to his stomach.
Coś mu się stało w brzuch.
Something's happened to my leg.
Coś mi się stało w nogę.
Something's happened to my head.
Coś mi się stało w głowę.
Something's happened to my hand.
Coś mi się stało w rękę.
Something's happened to my stomach.
Coś mi się stało w brzuch.
Something's happened to her leg.
Coś jej się stało w nogę.
Something's happened to her head.
Coś jej się stało w głowę.
Something's happened to her hand.
Coś jej się stało w rękę.
Something's happened to her stomach.
Coś jej się stało w brzuch.
Is she pregnant?
Czy ona jest w ciąży?
I don't know.
Nie wiem.
I think she's pregnant.
Ona chyba jest w ciąży.
Help me.
Pomóż mi.
I have a sore throat.
Boli mnie gardło.
I need something for my throat.
Potrzebuję czegoś na gardło.
I have a headache.
Boli mnie głowa.
I need something for a headache.
Potrzebuję czegoś na ból głowy.
I have a toothache.
Boli mnie ząb.
I need something for a toothache.
Potrzebuję czegoś na ból zęba.
I have a stomachache.
Boli mnie brzuch.
I need something for a stomachache.
Potrzebuję czegoś na ból brzucha.
It's indigestion.
To niestrawność.
I think it's indigestion.
To chyba niestrawność.
I have a delicate stomach.
Mam delikatny żołądek.
Yesterday I ate too much.
Wczoraj zjadłem za dużo.
Yesterday I ate too much pepper.
Wczoraj zjadłem za dużo papryki.
Yesterday I ate too much hot pepper.
Wczoraj zjadłem za dużo ostrej papryki.
Now I have a stomachache.
Teraz boli mnie brzuch.
I need something for indigestion.
Potrzebuję czegoś na niestrawność.
Diarrhea.
Biegunka.
I have diarrhea.
Mam biegunkę.
I have acute diarrhea.
Mam ostrą biegunkę.
How long have you had diarrhea?
Jak długo ma pan biegunkę?
I've had diarrhea for 2 days.
Mam biegunkę od 2 dni.
I need a strong medicine against diarrhea.
Potrzebuję silnego leku przeciw biegunce.
How many times a day should I take it?
Ile razy dziennie powinienem go brać?
How many times a day do I have to take it?
Ile razy dziennie muszę go brać?
One pill every 6 hours.
Jedną tabletkę co 6 godzin.
Okay, I'll remember.
Dobrze, będę pamiętał.
One pill every 6 hours.
Jedną tabletkę co 6 godzin.
Something's happened to my finger.
Coś mi się stało w palec.
I need a disinfectant.
Potrzebuję środek dezynfekujący.
Do you have a smaller bottle?
Ma pani mniejszą butelkę?
Or maybe you have a different packaging.
A może ma pani inne opakowanie?
I have a powdered disinfectant.
Mam środek dezynfekujący w proszku.
In a very small bag.
W bardzo małej torebce.
Great, that's what I meant.
Świetnie, o to właśnie mi chodziło.
Do you need a sticking plaster?
Potrzebujesz plasterek?
Yes, two plasters, please.
Tak, poproszę dwa plasterki.
I don't know what hurts me.
Nie wiem, co mnie boli.
I don't know how to say that in English.
Nie wiem, jak to powiedzieć po angielsku.
It hurts me here.
Boli mnie tutaj.
It hurts me very much.
Bardzo mocno mnie boli.
Have you taken any medicine?
Brałeś jakieś leki?
I took two painkillers.
Wziąłem dwie tabletki przeciwbólowe.
I didn't take any medicine.
Nie brałem żadnych leków.
I took this medicine.
Wziąłem to lekarstwo.
When did you take this medicine?
Kiedy wziąłeś to lekarstwo?
I don't remember.
Nie pamiętam.
I think I took it 3 hours ago.
Chyba wziąłem je 3 godziny temu.
I took a painkiller today morning.
Wziąłem lek przeciwbólowy dzisiaj rano.
What are you afraid of?
Czego się boisz?
I'm afraid that something will happen to me.
Boję się, że coś mi się stanie.
What can happen to you?
Co ci się może stać?
I don't know.
Nie wiem.
Is it dangerous here?
Czy tu jest niebezpiecznie?
It's a very safe neighborhood.
To bardzo bezpieczna okolica.
Only rich people live here.
Mieszkają tu tylko bogaci ludzie.
Do you have a lot of money on you?
Masz przy sobie dużo pieniędzy?
I don't have money. I have only a credit card.
Nie mam pieniędzy, mam tylko kartę kredytową.
You don't need to be afraid.
Nie musisz się bać.
What dream did you have?
Co ci się śniło?
I had a dream that I was in a jungle.
Śniło mi się, że jestem w dżungli.
I saw a big lion.
Widziałem wielkiego lwa.
I think the lion was very hungry.
Myślę, że ten lew był bardzo głodny.
When the lion saw me, it was clearly curious.
Kiedy lew mnie zobaczył, był wyraźnie zaciekawiony.
You think it wanted to eat you?
Myślisz, że chciał cię zjeść?
I woke up at 8 a.m.
Obudziłem się o 8 rano.
I'm very happy about this trip.
Bardzo się cieszę na tę wycieczkę.
I'm very happy I'm here.
Bardzo się cieszę, że tu jestem.
I'm happy that you are my friend.
Cieszę się, że jesteś moim przyjacielem.
All pleasure is mine.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Are you happy that you will go home soon?
Cieszysz się, że niedługo wracasz do domu?
I'm happy that I found an internet cafe.
Cieszę się, że znalazłem kafejkę internetową.
I hope that someday I'll come back here.
Mam nadzieję, że kiedyś tu wrócę.
Did you like it here?
Podobało ci się tutaj?
Yes, I liked it here very much.
Tak, bardzo mi się tutaj podobało.
I don't believe it.
Nie wierzę.
I met very nice people.
Spotkałem bardzo miłych ludzi.
I saw many beautiful places.
Zobaczyłem wiele pięknych miejsc.
It's a wonderful country.
To wspaniały kraj.
I hope you like black olives.
Mam nadzieję, że lubisz czarne oliwki.
I'm sorry, but I'm not hungry.
Przykro mi, ale nie jestem głodny.
To be honest, I never have supper after 6 p.m.
Prawdę mówiąc, nigdy nie jem kolacji po 6 wieczorem.
I'm so happy to see you.
Jestem taki szczęśliwy, że cię widzę.
I'm so happy because I got a job.
Jestem taki szczęśliwy, bo dostałem pracę.
I will be happy if you agree to meet me.
Będę szczęśliwy, jeżeli zgodzisz się ze mną spotkać.
To be honest, I fell in love with you.
Prawdę mówiąc, zakochałem się w tobie.
What are you saying?
Co ty mówisz?
That's true.
To prawda.
I didn't want to tell you this.
Nie chciałem ci tego mówić.
I feel that it is something real and great.
Czuję, że to jest coś prawdziwego i wielkiego.
I decided to tell you the truth.
Postanowiłem ci powiedzieć prawdę.
Don't be angry.
Nie gniewaj się.
I'm not angry.
Nie gniewam się.
The first time I saw you, I knew you were the one.
W pierwszej chwili, kiedy cię zobaczyłem, wiedziałem, że jesteś tą jedyną.
I love you.
Kocham cię.
It often rains here.
Tutaj często pada deszcz.
When does the rainy season begin?
Kiedy zaczyna się pora deszczowa?
When does the rainy season end?
Kiedy kończy się pora deszczowa?
I like rain.
Lubię deszcz.
Rain is cool.
Deszcz jest fajny.
I like it when the sun is shining.
Lubię, jak świeci słońce.
Always when the sun is shining, I'm in a good mood.
Zawsze, kiedy świeci słońce, jestem w dobrym humorze.
Do you know that in Finland there's no sun at all for half of the year?
Wiesz, że w Finlandii w ogóle nie ma słońca przez pół roku?
It's night for half of the year there.
Tam przez pół roku jest noc.
Far in the north, the sun doesn't shine in winter at all.
Daleko na północy zimą słońce w ogóle nie świeci.
People can't live there normally.
Ludzie nie mogą tam żyć normalnie.
So what do they do?
Więc jak sobie radzą?
I hope tomorrow it will be sunny.
Mam nadzieję, że jutro będzie słonecznie.
They say on the TV that it will be raining.
W telewizji mówią, że będzie padał deszcz.
We want to go to the mountains tomorrow.
Chcemy jutro jechać w góry.
I love spring because spring brings hope.
Uwielbiam wiosnę, bo wiosna przynosi nadzieję.
Do you ski?
Jeździsz na nartach?
I went skiing in the mountains only once.
Tylko raz pojechałem w góry na narty.
It's easy to learn.
Łatwo się można nauczyć.
Maybe you would like to come to Poland in winter.
Może chciałbyś przyjechać do Polski w zimie?
We have beautiful mountains in Poland, the Tatra Mountains.
W Polsce mamy piękne góry, Tatry.
I prefer snowboard.
Ja wolę snowboard.
Snowboard is also very popular in Poland.
Snowboard też jest bardzo popularny w Polsce.
You have to come to the Polish mountains.
Musisz przyjechać w polskie góry.
I'm sure you'll like it.
Jestem pewna, że będzie ci się podobało.
In Poland we say that we have a golden Polish autumn.
W Polsce mówimy, że mamy złotą polską jesień.
Leaves fall off the trees and they have different colors: yellow, red, brown.
Liście spadają z drzew i mają różne kolory: żółty, czerwony, brązowy.
We spend a lot of money all year long.
Wydajemy dużo pieniędzy przez cały rok.
I saw a golden autumn in Canada.
Widziałem złotą jesień w Kanadzie.
I don't like it when it's raining.
Nie lubię, kiedy pada deszcz.
I don't like to be wet.
Nie lubię być mokry.
Rain is as natural as the sun.
Deszcz jest tak samo naturalny jak słońce.
Don't worry.
Nie przejmuj się.
Take the umbrella and go.
Weź parasol i idź.
I don't want to.
Nie chce mi się.
I always have a runny nose after rain.
Po deszczu zawsze mam katar.
You're too delicate.
Jesteś zbyt delikatny.
I never liked rain.
Nigdy nie lubiłem deszczu.
Try to change it.
Spróbuj to zmienić.
If you catch a cold, I will help you.
Jeśli się przeziębisz, to ja ci pomogę.
Go, don't wait. Rain is cool, and you're not made of sugar.
Idź, nie czekaj. Deszcz jest fajny, a ty nie jesteś z cukru.
What's its English name?
Jak to się nazywa po angielsku?
What's the English name of a big animal that you can sit on?
Jak się nazywa po angielsku takie duże zwierzę, na którym można siedzieć?
A horse is a big animal that you can sit on, right?
Koń to jest takie duże zwierzę, na którym można siedzieć, tak?
What's the English name of the thing that you can put on the horse?
Jak się nazywa po angielsku to, co można położyć na koniu?
That's why I don't like horse riding, because the saddle is very hard.
Dlatego nie lubię jeździć konno, bo siodło jest bardzo twarde.
What's the English name of the thing that's in the sky?
Jak się nazywa po angielsku to coś, co jest na niebie?
It's the moon.
To jest księżyc.
Why do you ask?
Dlaczego pytasz?
Yesterday, the moon was huge.
Wczoraj księżyc był ogromny.
And what's the English name of this very large thing, like Mount Everest?
Jak się nazywa po angielsku takie coś bardzo duże jak Mount Everest?
Do you like going to the mountains?
Lubisz jeździć w góry?
That's my greatest hobby.
To jest moje największe hobby.
What's the English name of a big bag that you have on your back?
Jak się nazywa po angielsku taka duża torba, którą masz na plecach?
I always take a backpack and I go to the mountains.
Zawsze zabieram plecak i idę w góry.
What's the English name of an animal that you eat?
Jak się nazywa po angielsku takie zwierzę, które się zjada?
Does this animal give milk?
Czy to zwierzę daje mleko?
It's pink.
Jest różowe.
It's a pig.
To świnka.
I don't eat pigs.
Ja nie jadam świnek.
I'm not a Muslim, I just don't like to eat pigs.
Nie jestem muzułmaninem, po prostu nie lubię jeść świń.
I don't know how to say it in English.
Nie wiem, jak to powiedzieć po angielsku.
I mean the thing that you can add to coffee.
Chodzi mi o to, co możesz dodać do kawy.
I mean the thing that you can do with bread.
Chodzi mi o to, co możesz zrobić z chlebem.
I mean the thing that you can do with coffee.
Chodzi mi o to, co możesz zrobić z kawą.
He cooks a soup.
On gotuje zupę.
I have to save some money because I want to come here again next year.
Muszę zaoszczędzić trochę pieniędzy, bo chcę przyjechać tu znowu za rok.
What's the English name of the thing that one uses for eating?
Jak się nazywa po angielsku to, co człowiek używa do jedzenia?
I need something to brush my teeth.
Potrzebuję czegoś do mycia zębów.
I don't know. I don't understand.
Nie wiem, nie rozumiem.
Can you show it to me, please?
Może mi pani to pokazać?
I need a toothpaste and a toothbrush.
Potrzebuję pastę do zębów i szczoteczkę do zębów.
I lost my toothbrush on the train.
Zgubiłam szczoteczkę w pociągu.
It's difficult to live without a toothbrush.
Trudno żyć bez szczoteczki do zębów.
Do you want a red or a blue toothbrush?
Chce pan czerwoną czy niebieską szczoteczkę?
Blue is my favorite color.
Niebieski to mój ulubiony kolor.
Wait a minute, I just remembered something.
Chwileczkę, właśnie sobie przypomniałem.
I need something to wash my hair.
Potrzebuję coś do mycia włosów.
Can I borrow your comb?
Mogę pożyczyć twój grzebień?
I'm sorry, but I don't lend my comb.
Przepraszam, ale nie pożyczam grzebienia.
I have to buy a comb.
Muszę kupić grzebień.
I think that's all.
To chyba wszystko.
I'd like to go by bus or by train.
Chciałbym pojechać autobusem albo pociągiem.
I'd like to hire a car.
Chciałbym wynająć samochód.
I'd like to hire a bicycle.
Chciałbym wynająć rower.
How can I get there?
Jak mogę się tam dostać?
I have a motorcycle, but I don't know where I can buy petrol.
Mam motor, ale nie wiem, gdzie mogę kupić benzynę.
Is there a petrol station somewhere here?
Czy tu jest gdzieś stacja benzynowa?